O tym, jak wspierać rozwój mowy i komunikację dziecka z niepełnosprawnością intelektualną, można było usłyszeć podczas konferencji metodycznej, której współorganizatorem był Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Tanowie. Konferencja, która rok rocznie odbywa się na terenie ośrodka, tym razem została zorganizowana w Zachodniopomorskim Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Szczecinie. Spotkanie poprowadziła doktor Marta Wiśniewska.
Bardzo ważna konferencja, gdyż no, najważniejszy temat, prawda, komunikacja. Także uczestnicy mogli też dowiedzieć się tego, w jaki sposób w ogóle wspierać komunikację i wspierać tę komunikację u dzieci z niepełnosprawnością intelektualną, u dzieci z autystycznym spektrum zaburzeń, a także z wieloraką i głęboką niepełnosprawnością.
Konferencja odbyła się dziesiątego maja. Wzięło w niej udział ponad sto dwadzieścia osób, głównie nauczyciele i dyrektorzy placówek szkolnych. Po zakończeniu spotkania każdy otrzymał certyfikat uczestnictwa w szkoleniu.
Konferencje metodyczne są u nas, odbywają się u nas cyklicznie, także już od piętnastu lat co roku odbywały się na terenie ośrodka w Tanowie. Pandemia był taki okres, że się troszeczkę wstrzymało, ale wróciliśmy. I w tym roku, dlatego żeby był szerszy zasięg konferencji, postanowiliśmy przeprowadzić ją wspólnie z Zachodniopomorskim Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Szczecinie.
Podczas trwania konferencji można było również nabyć rękodzieła Fundacji Bądźmy Razem z Niepełnosprawnymi w Tanowie, działającej na rzecz dzieci Stanowskiego Ośrodka. Prace zostały wykonane przez podopiecznych oraz ich opiekunów.